Siemano moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku, już dziewiątym na tej serii, w którym sobie trochę pokultywatorujemy po oborniku, jak wczoraj rozrzucaliśmy. I tyle zostało nam tego obornika. Myśleliśmy, że nam nie starczy, a zostało go tak dużo.
Miki, Miki, ukradły nam przyczepę!
No. Co?
Nie ma przyczepy autosanki.
Jak to?
No nie ma. Toż to się stanęło.
To wczoraj ją tu odstawiałem.
Toż to się stało.
No wczoraj ja tu odstawiałem po tym, po wożeniu obornika.
No wiem. No ale nie ma jej.
No ale to co nie ma?
No przyczepy nie ma.
No jak nie ma? No toż...
Ukradli nam.
Ale nie ma i toż nie przestawiałeś jej?
No nie.
No jak?
No to tu nigdzie i nie ma.
No faktycznie.
Za płotem też.
Ale że serio ukradli?
No ale to co teraz będzie?
No ja nie wiem, dziadek, trzeba dzwonić na policję, no co zrobisz?
No trzeba.
No to nie wiem, jedź,
No to ja jadę na posterunek.
No to jedź! Widzicie, widzowie? Normalnie odcinka się nie da zacząć. Ja tu chciałem wam powiedzieć, co tam poza odcinkiem robiliśmy, a tu dziadek już mówi, że przyczepy nie ma. Ja nie wiem. Ale faktycznie, wczoraj ją tu odstawiałem i nie ma. Nawet ślady jeszcze są moje. No ja nie wiem. Zaraz dziadek, mieliśmy kultywatorować, a się okazuje, że przyczepę jeszcze ukradli. Nie no, super. <clears throat> Tu zawsze będą jakieś problemy. Ale że przyczepę nam ukradli, naprawdę? Ja jestem w szoku. Dobra, no nie wiem, może policja ją odnajdzie. Mam taką nadzieję. Ja przygotuję zestawy do kultywatorowania. Podepnę do 30 kultywator i do 40. Obornika <laughs> nabrałem tu.
O, dobra. 30 będzie z takim zielonym kultywatorem, a 40 z czerwonym. Ja będę pewnie 40 robić. No nieźle. Nie spodziewałem się tego, naprawdę. Od tego pola sobie myślę, że będziemy zaczynać. <coughs> Ciekawe, co to będzie, czy ją znajdą, czy nie. O, jadą już. Pojechali na sygnałach. Ale jaja. No to nieźle. Mam nadzieję, że ją odnajdę. Ale że autosankę. Ja rozumiem jak bizona, ale autosankę? Nieźle. To w nocy musiało być, no bo my dopiero wstaliśmy. Ja sobie rozpoczynam odcinek, jak wychodzę z domu. A dziadek wylatuje, bo on ten 15 minut temu wyszedł i już chciał przygotowywać zestaw i zobaczył, że nie ma autosanki. Gdzie ja tu jadę? O, jesteś? I co?
No jestem, no ten, no pojechałem na posterunek.
Policja już pojechała, słyszałem. No.
Powiedziałem, jaka sprawa jest i ten. I od razu wsiedli w samochód. Gdzieś pojechali, słyszałem na sygnał.
No, tutaj przyjeżdżali, o w tamtą stronę.
Tak?
No.
A gdzie pojechali?
O tak o, a tutaj i tam w prawo.
A, to nie wiem.
Dobra, miejmy nadzieję, dziadek, że znajdą, no kurde.
Ale na sygnałach pojechali?
Na sygnałach, na kogutach.
Aha.
To co, kultywatorujemy?
No może jakoś. Gdzie 30? O, tutaj jest dom.
Przygotowana jest.
To ja tą stronę będę robić.
Którą?
Tą, co stoi 30.
Dobra.
Załamany jestem.
No ja jestem w szoku.
<laughs> Ja nie wiem, coś tu się stanęło. Jak to możliwe?
Dobra, widzowie, standardowo kamerka mi padła, musiałem baterię wymienić. <clears throat> I co, kultywatorujemy dalej, ale fajnie idzie.
I omijaka strzeliłeś.
No, bardzo dobrze idzie. Przynajmniej to.
No, ale ja, dziadek, w szoku jestem. Ty do mnie wybiegasz, a tu autosanki nie ma. A zdarzały się jakieś kradzieże kiedyś coś?
Nigdy w życiu.
A na wiosce u kogoś?
Nie wiem. Może kiedyś coś, jakiś ten. Kiedyś chyba z jakiegoś starego kombajna tego, New Hollanda takiego starego ukradły.
Ale zobacz, że autosankę, a nie bizona.
No ja nie wiem właśnie. No, cofnij się. Ja nie wiem, jak to możliwe. No weź nie podjeżdżaj, bo syn ci tutaj ten.
No ja nie wiem, co to będzie. Widzowie.
Wszystko się psuje na tym gospodarstwie. Najpierw 30, potem 40, wczoraj nie dawała rady.
No ale później, widzowie, jak widzieliście w szybkim tempie, to już kurde, tak na początku dawała radę, już pod koniec jak wracałem tego przejazdu, to już się zmuliło całkiem. A teraz z kultywatorem nie ma żadnych problemów. Teraz przyczepę ukradli.
Ja nie wiem, widzowie.
Szybko pójdzie na dwa zestawy.
No. Było, żeby nie wybić szyby w bizonie.
No. Mam nadzieję, że się znajdzie.
No.
Przyczepa. Bo szkoda.
No mam nadzieję. No szkoda, bo to nie mamy
Bo wiesz, pieniądze dostaniemy, ale co z tego, jak ty się starałeś, tutaj robiłeś te burdy jeszcze. Ona fajna była, opony nowe.
No. Ale jakby co, to ten. To ja widziałem. Jak ostatnio przyjeżdżałem do sklepu, widziałem ten.
No, no wiem, mówiłeś.
No.
Tam za kilka tysięcy była fajna taka.
Już w gardle mnie drapie. Jeśli chodzi, widzowie, o odcineczek, to tak, to skończymy sobie to pole i będziemy widzieć się na rzepaku. Najprawdopodobniej tak zrobimy. Tam sobie jeszcze nagram, jak będziemy kultywatorować. Teraz tam z drugiej strony, dziadek, jedź.
A, dobra.
Chyba już na raz zrobisz.
No nie wiem, zobacz.
Dobra, jak coś to będę za tobą jechał i poprawię.
Chyba nie zrobię. Chociaż nie wiem, może i zrobię. No, zrobimy chyba.
No, jak idealnie. Tam ja poprawię to.
Dobra. Ja nie wiem, co to się dzieje na tej wsi. No ja nie wiem, co tu teraz będzie. Pajace ukradły przyczepę jakieś nie wiadomo co, zaraz ich pobiję. Coż to za ludzie jakieś. Ja nie wiem, co to będzie.
Jakoś będzie.
Oby ich na policję ten. I do więzienia.
No, też bym tak mówił. Dobra, widzowie, to tak jak mówiłem, widzimy się na rzepaku, chyba że jeszcze w międzyczasie coś będzie, jeśli chodzi o aktualności z policją.
Bo to tak trzeba. To tak trzeba zrobić.
No to oczywiście wszystkiego się dowiecie. A na razie widzimy się na rzepaku. Dobra, witam was ponownie. Przyjechaliśmy już na rzepak i kultywatorujemy. Jeśli chodzi o wyjaśnienia z kradzieżą, na razie nie mamy żadnego... Na razie nie mamy żadnych...
Żadnych wiadomości na ten temat.
Wie. No. Ja nie wiem, coż to za ludzie, oni życia nie umieją prowadzić.
No chyba tak.
Nie wiem, coż oni tam robią. Zaraz się okaże, że jak oni znajdą to się okaże, że oni tam jeszcze mają kilkanaście maszyn skradzionych. I od
Bardzo możliwe. Skąd wiesz, czy nie kradną, jakoś tam blach nie zmieniają rejestracji, nie przemalowują i sprzedają.
innych gospodarzy. Albo innych. No. Mam nadzieję, że jeszcze nie sprzedali.
No raczej nie, no wiesz. To dzisiaj w nocy musiało być. A że my nic nie słyszeliśmy w ogóle.
No tak.
Ja nie wiem.
Czekaj, to zobaczę, co to tu robisz. Jak ci to idzie.
O, dziadek, ja widzę twoje okulary, nawet nie zauważyłem.
A co? A co tu? A faktycznie nie mam. A gdzież one są?
Rano z domu wychodziłeś, to miałeś, jak wychodziłeś na podwórko.
To gdzież one są? Ja właśnie widzę, że
<laughs> No, ty zgubiłeś przez to zamieszanie całe. Z rano jak wstałeś, jedliśmy śniadanie razem i mówisz, że już idziesz.
ja jakoś gorzej widzę.
Ja się jeszcze szykowałem i miałeś okulary.
Ja nie wiem. Coś, ja widzę. Ja zobaczyłem, że ja jakoś gorzej widzę, że to jakiś rozmazany ten.
No.
Rozmazane widzenie. Matko święta, jeszcze ten. Jeszcze okulary zgubiłem. Ja nawet nie zobaczyłem.
No. Ech. Okulary zgubione, przyczepa skradziona.
Coż to będzie ten?
I to przez to zamieszanie mogę się założyć. Gdzieś zdjąłeś albo ci spadły i nawet nie zauważyłeś. Jak się dowiedziałeś, że przyczepy nie. Może się znajdą.
Może.
Może się znajdą i przyczepa się znajdzie.
Ja nie wiem, to życie do wyrzucenia jakieś, nie wiem. To wszystko się sypie. Toż to życie nie ma sensu już.
Oj, dziadek.
No ale to coż to się ten...
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Mówię tak, miejmy nadzieję, że przyczepa się znajdzie.
No, no oby. Skończymy to pole, ja idę spać, ja muszę się przespać, bo ja ten. Ja nie wiem.
No. I jeśli chodzi, widzowie, o właśnie to z tą przyczepą, to w tym odcinku jeszcze pewnie się dowiecie. Tylko że my tu zaraz skończymy nagrywać i po prostu nagram wam, jak coś się będzie w końcu z tą przyczepą dziać. A jak nie, no to po prostu wam powiemy, no bo my sobie wrócimy do domu.
No.
No i będziemy czekać, jak coś się będzie dziać. Także co? Widzimy się jak... No jak mówiłem, będziemy się widzieć, jak sprawa z tą przyczepą się trochę rozjaśni, a jak się nie rozjaśni, no to trudno. Widzowie, zacząłem słyszeć syreny.
Nie.
Nie wiem, czy na kamerce to będzie słychać. Dziadek śpi. Ja sobie siedzę na ławce, jem kanapkę. Już zjadłem. O! Teraz na pewno słyszycie. Panie, wyłącz te syreny! Dziadek śpi! Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham.
To do pana było zgłoszenie z przyczepą?
Tak. To mój dziadek zgłaszał. On śpi teraz. To...
Aha, okej. No to namierzyliśmy go.
Naprawdę?
Tak, przyczepa stoi w takim garażu, już panu podaję adres, tylko muszę sprawdzić na telefonie. To jest Zdziechów 23B.
Zdziechów 23B, dobra. Dziękuję panu bardzo. Czyli udało się ją znaleźć. A co z osobą?
Tak. No jest już na przesłuchaniu w sądzie.
Aha. O kurde.
Zawieźliśmy go na komisariat, tam daleko, dwie wsie dalej jest.
No wiem.
No.
Dobra, to dziękuję panu bardzo, że się udało. Proszę tego gościa. <clears throat>
No, dobrze.
No. Dobra, dziękuję panu bardzo. Ja poczekam, jak dziadek wstanie.
Dobra.
I mu wszystko powiem i pojedziemy.
Dobra, no przyczepa.
Czyli można ją już zabierać, tak?
Tak, przyczepa już jest bezpieczna, nic się z nią nie stanie. Może pan zabierać na spokojnie.
Dobra.
I tam jeszcze tam zobaczyliśmy, że jeszcze był jeden skradziony ciągnik, więc już byli, zaraz jadę do kolejnego kolejnego gospodarza.
Aha, czyli, bo tak z dziadkiem rozmawiałem i co? I czyli on, to nie było jednorazowa kradzież.
Nie, to okazało się, że no jeszcze nie wiem, co tam na przesłuchaniu, bo ja nie byłem, ale byłem tam i widziałem, że był ciągnik, więc pewnie skradziony również.
No. Dobra, rozumiem.
No. Dobra, proszę pana, to proszę bardzo.
Dziękuję panu bardzo jeszcze raz. Do widzenia. Ja czekam, jak dziadek wstanie i jedziemy po przyczepę.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. Ale super, widzowie, się udało. Niech on wyłączy te sygnały, zaraz dziadek się obudzi. W sumie dobrze. No to bardzo dobrze, że się udało jednak ją odnaleźć. Więc co, widzimy się, jak dziadek wstanie, nie będę go budził, wszystko mu powiem i... No i po prostu pojedziemy sobie pewnie 40 po tą przyczepę. No i widzowie, chyba dziadek już wstał.
Gdzie? Dzień dobry, Miki, co tam się coś było, bo ja...
Nic nie uwierzysz.
No co?
Przyjechała policja do nas na sygnałach. I okazało się, że znaleźli. Gościu ukradł ten, jeszcze ciągnik jakiś. Od kogoś tam.
No.
Policjant nam podał adres, że już można tą przyczepę odbierać. I znaleźli ją i już przyczepa jest do odebrania.
Co ty powiesz? To jedziemy po nią.
<laughs> No jedziemy!
No to chodź, 40, to jej ten.
Ja cię zaprowadzę.
To ja siądę tu.
No siadaj. Udało się i to zobacz, jeden dzień.
To dobrze.
Już zadowolony jesteś? Jak się spało?
No dobrze, ja słyszałem przez sen, że coś było. Ale to nie wiem.
No, czekaj, ja sobie ustawię nawigację na telefonie. No. Dobra.
No tutaj aż?
No, nie, może się okaże, że tego gościa znałeś. Nie wiem. Tutaj zaraz po lewej stronie będzie. Czekaj. Jeszcze tutaj, o.
O, tutaj w lewo.
Matko święta! Toż to mój kolega, od którego Vistulę pożyczałem.
Tak?
Tak, on tutaj mieszka, a gospodarstwo ma ten, dalej.
No to widzisz, to zobacz, tutaj jest Masej, a tutaj przyczepa nasza stoi.
O, autosa.
Patrz, nawet się nie zmieściła. Na długość.
Jeszcze nawet w oborniku.
No.
Dobra, dawaj, o, ja tu otwieram.
Otwieraj.
Czekaj.
Widzisz? Serio, twój kolega był?
No to się od niego Vistulę pożyczałem tutaj. Nieraz u niego byłem, się rozliczałem z nim za usługi.
Czekaj. To weź podepnij. To widzowie, mamy tą przyczepę nareszcie. Udało się. Weź tam podepnij. O, dobra. Zobacz, ciągnik komuś też ukradł. A ciągnik kojarzysz?
Nie, nie kojarzę. Ja nie. No i dobrze, teraz tylko że okularów nie mam.
Teraz okulary na policję trzeba zgłosić.
No. To zaraz jadę na posterunek.
Już nie okulary, przecież okularów nikt nie ukradł, dziadek. No dobra, dobra. Najważniejsze, że przyczepę już mamy, tam okulary to wiesz.
Hurra! Mam przyczepę moją. Autosankę. Cieszę się.
Ja też się cieszę, że udało się ją znaleźć. To tak szybko, zobacz, już wieczór. Ale
No.
w jeden dzień się wyrobili.
Wyszło słońce nisko za chmurami.
No. Poczekaj, odstawię ją. Teraz trzeba będzie bramę na kłódkę zamykać, bo coś tu i tak z tyłu płotu nie ma. Weź 30 przestaw. Pod wiatę, ja zajadę tam od tyłu. To nią do przodu pojedź.
Już oni nawet będą mogli przez pole się dostać.
No właśnie tak myślę, kurde. To i tak nie ma sensu. Kamery trzeba zamontować i tyle.
No, to ja ten, dzisiaj zamówię monitoring.
Bo tutaj się w rogu da jedną, tutaj drugą.
5 kamer, patrz. Tutaj jedną na, o tutaj o, na przykład, na wjazd.
No o tutaj, żeby tutaj kamerować, o tu o.
Gdzie?
Tu na stodole.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj.
No.
O tu o na rogu i wszystko by było widać.
Tak, trzeba to będzie zrobić. Dobra, odstaw ten do wiaty. 30. To dobrze, że się udało, widzowie, znaleźć tą przyczepę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Możecie napisać w komentarzach. Także co? To by było na tyle. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!